Lutel prosi widza o zostawienie łapki w górę. Widz.
Dobra, nara. Idź pierdalaj.
Dzień dobry moi drodzy, witam was dzisiaj w grze Humanity. Jakby się ktoś zastanawiał, czym jest ta gra, patrząc na menu, to w sumie sam nie wiem. W sensie, to niby ma być gra logiczna, w której musimy przeprowadzić ludzi z punktu A do punktu B, grając jako Shiba, w sensie pies. I wszędzie, gdzie spojrzycie na jakieś informacje na temat tej gry, to ona jest porównywana do gry Lemingi z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Ja nie grałem, więc ciężko mi ocenić, czy rzeczywiście jest podobna, ale może ktoś z was grał i jest w stanie powiedzieć, czy widzi jakieś podobieństwa. I zanim powiecie, że znowu znalazłem jakąś dziwaczną gierkę, która pewnie kosztuje pięć złotych, to chcę powiedzieć, że ta gra wyszła niedawno i jej pełna cena to sto trzydzieści osiem złotych. I możecie grać na V R-ze. I jak się nie mylę, wyszła też na PlayStation. Więc ja wydałem swoje ciężko zarobione sto trzydzieści osiem złotych, żeby kupić tę grę i sprawdzić, żebyście wy nie musieli wydać swoich pieniędzy. No za to to się chyba należy łapka w górę, nie? Ale zanim zaczniemy grać, to chciałbym wam pokazać trailer tej gry, bo jest dość intrygujący.
焼肉です。ビール最初の一杯無料です。いかがですか？お店ガラガラです。こんにちは。焼肉いかがですか？お姉さん、焼肉いかがですか？こんにちは。焼肉いかがですか？今ならすぐご案内できます。こんにちは。焼肉いかがですか？すぐにご案内できます。焼肉いかがですか？ああ、ダメだ。え？どうしたの？助けてくれんの？え？どうぞどうぞ。最初の一杯無料です。
You are all-powerful service dog.
I mniej więcej na tym ta gra polega.
Command people to jump. Humanity!
<laughs> Także tego, tu ogólnie można tworzyć własne poziomy, ale uznajmy, że zagramy sobie w zwykły tryb. Jeszcze za wiele nie wiem o tej grze. Obudziłem się i okazało się, że jestem psem. Nie jeden ma takie marzenie. U, ludzie idą. Um, I ja muszę ich prowadzić. Czasami się zastanawiam, kto wymyśla te gry. Tak, to jestem ja. Mogę skakać, o to jak wysoko, o kurde. Ogólnie jak nie będę mówił tym ludziom, co mają robić, to zaraz marnie skończą, bo oni cały czas będą szli do przodu. <laughs> No. Tak to się kończy, jak idziecie cały czas do przodu. Czasami trzeba skręcić w lewo, bo akurat tutaj będą skręcać w lewo. Ale mogą sobie trochę pospadać, nie? Panie pies, szczekaj i mów, że mają iść tutaj. Zapraszamy. Bardzo dobrze, tam już proszę nie spadać. A ten co się tak odłączył od grupy? E, skakuj tam do środka. Nie, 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 nie. Gdzie? <laughs> Mogę go popchnąć, żeby szybciej spadł. Dobrze. Was już nie potrzebujemy. Rozumiem, że ludzie nam się nigdy nie kończą w tym świecie. W każdym razie, macie iść tam. Zaraz nastąpi w niebo wstąpienie. I dzięki mnie ludzkość przeżyła. I naprawdę tutaj następuje w niebo wstąpienie. To nie może być takie trudne. A, bo to jest cały czas prolog. No dobra. To zrobię to w całości. Okej, mamy tu jakiegoś złotego chłopa. Ludzie sobie lecą w tamtym kierunku. Kto umrze, ten umrze i trudno, nie? Proszę jakieś porady. Ło, ludzie tu mogą się wspinać. Jeny, to zaczyna robić się przerażające. A ten złoty to jest dobry, czy jest zły? Jak to posąg jest pewnego osobnika.
Zapraszam was w tym kierunku. Mam nadzieję, że nic wam nie będzie od tego spadania. Wspinać się grube bulwy. Dobrze! Udało się! Ej, no to to powinno być git, nie? No bo teraz tutaj sobie spadną i wlecą do końca. Czy z tym złotym coś się jeszcze stanie? A! A, oni muszą go zdobyć, okej. No to mamy złotego człowieka wśród nas. Dlaczego pies prowadzi ludzi do wniebowstąpienia, to nie wiem. Ale to jest na pewno bardzo głębokie. Nie wiem, co tu się dzieje, ale ludzie ewidentnie umierają od upadku. W każdym razie, no musimy zdobyć złotego człowieka. O nie, tu jest dwóch złotych ludzi. Tam idziemy. Tu nie będziecie spadać z wysoka. Zapraszam za mną, do złotego. Rozumiem, że przez drzewo możecie przejść. Co ta kobieta tak wyrwała pierwsza? Ui, no ale nie, nie, nie. A! Jak jest drzewo, to ja nie mogę szczekać. <laughs> Jak pięknie tutaj spadają, jaki wodospad z ludzi zrobiliśmy. Ej, a ja mogę spaść? Oczywiście, że tak. O nie! Dobra, nic mi się nie stało. Teraz muszę im powiedzieć, że mają iść tu. Teraz im powiedzieć... To, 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 panie złoty, tu idziemy. A, złoty tam chyba musisz iść, bo tutaj pewnie ta, tu umieracie, dobra. I wtedy w tym kierunku jak spadną, bo musimy złotego zabrać. Tutaj po złotego, jak zbiorą złotego, to w tym miejscu skręcają. Jakie to się robi skomplikowane już, o nie. Ta gra już jest dla mnie za trudna na trzecim poziomie. Dobra, mamy dwóch złotych. Niczego się nie musicie obawiać, ja was uratuję. To jest metafora moich widzów, to są grube bulwy prowadzone przeze mnie. Jesteście już bezpieczni. Ale wytrysnęło. Czekajcie, ej, a tu już są jakieś strzałki. Ej, ja tego nie stawiałem. Mogę tu szczekać? Nie mogę. Uuu, to gorsza sprawa. Dobra, idą tu. No dobra, ludzie się prowadzą w jedno miejsce. Jaka masa ludzi tutaj przyszła. Będziecie skakać? Będą skakać, o kurde. Dacie radę? Czy... A nie, to jedno wcześniej musi być ten skok. To tu chcę skok. Dobra, mamy złotego. Tylko nie wiedzą, co tu <laughs> zrobić. O nie, za dużo ludzi. Do góry. <laughs> Jak oni pięknie skaczą. Tu można cały poziom zaskoczyć. <laughs> Skakać, frajerzy. <laughs> Nie ma chodzenia. Ja dbam o to, żeby byli wyćwiczeni. Skoro mam już taką wiedzę, to sprawdźmy poziomy zrobione przez graczy. Bo wbrew pozorom ktoś kupił tę grę poza mną. Przetrwanie jakiejś hordy? Tu będzie walka. O nie, my walczymy na arenie. Dobra, to już jest jakaś mechanika, o której ja nic nie wiem. Tu są pistolety? Eee, o kurde, tu są jacyś ludzie. Przepraszam, co ja mogę robić? Aha! Macie za mną biegać. Aha, i wtedy strzelacie, <laughs> okej. Okej, ta gra coraz bardziej mnie zadziwia. Nie, ludzie mi giną. O kurde. Ty, to jest trudne. Czy ja mogę coś tu robić? Tu jest złoty człowiek. Dzień dobry, poproszę tego pięknego złotego człowieka. Nie udało mi się go zdobyć. E, chyba porażka. Gra się nie kończy, ale już nikogo nie mam. To dobrze wiedzieć, że tu takie poziomy są. Command and Conquer. jedenaście procent ludzi to przeszło. I tu też mam tylko follow. O nie.
Dobra, chodźcie za mną, ludzie. Czegoś tu raczej trzeba się bać. A, ja muszę dwadzieścia pięć osób tam doprowadzić. A potraficie skakać razem ze mną? Hmm, niezbyt. To niby jest broń. Dzień dobry, czy ja to mogę przesunąć? Nie. Czy ty możesz to dla mnie przesunąć? Możesz. Już w pojedynkę nie dasz rady, tak? Ile osób potrzeba, żeby przesunąć jakiś klocek? Hmm. O kurde, tu są źli ludzie. A może ja to też mogę przesunąć? A, przesuniemy. A, stop. Muszę pomyśleć. To musimy przepchnąć tu, żeby to było w tym miejscu. Wtedy wracamy do góry. No, no, rozumiecie, nie? No, pchamy to dalej. Dobra. Ale w sumie jak ja to popchnę? Hmm. Jednak coś źle zrobiłem. Może chociaż kilka osób. Dobra, trochę osób weszło do góry. Popchniemy to razem teraz. Ej, bo to spadnie na kogoś. Nie! Uwaga! <laughs> Jest za mało ludzi, żeby ukończyć ten poziom. No, skończyłem prolog bez jednego złotego. Co to jest przede mną? Mogę tam biec, o kurde. Dobra, zaczynam się bać. Bałbym się tych ludzi. To są ludzie, których doprowadziłem do światła. A tutaj prowadzi je światło. W pustkę? To ja jednak chyba nie chcę ich tam prowadzić. Okej, zaczynam się bać. O nie! Toż to potężny, srebrny człowiek. Rozumiem, że mamy pierwszy poziom. Wyszli ludzie. Na razie mogę im powiedzieć, że mają skakać. Zapraszam do skakania. Jeszcze nikt mi nie... A! A tutaj coś się uczy. A, duży skok! A już chciałem mówić, że na razie nikt nam nie umarł. <laughs> No cóż. Proszę, muszę wymienić jednak, to ma być duży skok. O kurde. Dobra, brawo. Potraficie duży skok zrobić. Tutaj raczej wystarczy już mały. No to tu może być skok. Wchodzicie tam do środka. Bierzecie złotego. E, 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 czekaj, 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 złoty, tu trzeba skoczyć, tu trzeba skoczyć. O kurde, dobra, ledwo, ledwo. E, duży skok, duży skok, złoty skacz, złoty skacz. Dobra, mamy złotego. Powinno nam zaliczyć. O nie, yy, szybko, ratuj się, jak to może, dobra. Mamy w niebo wstąpienie. To nie było takie trudne. Okej, teraz chyba udało się i mam wszystkich ze sobą. Mam dwadzieścia trzy osoby, miało być dwadzieścia pięć. A, bo tam dwie zostały. No dobra. Spychamy to na dół. Uwaga. Dobra, nikt nie umarł raczej. Możemy teraz grzecznie zejść tędy. To trzeba przesunąć, żeby się nie zablokować głupio. Nawet o dwa można. O, super. To trzeba przesunąć. To, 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 to. Tamtego nie pchaj, dobrze. Okej, tak to zrobiłem. Mam nadzieję, że mi teraz nikt głupio nie spadł. Nie, nie wolno wam spaść, dobra. Jak rozumiem, teraz wszyscy mają pistolety. Nawet dzieci. Tylko że ja teraz nie przejdę na drugą stronę. I już tego nie popchnę. Bo to ewidentnie ja miałem tego klocka walnąć tu, ale jakoś nie byłem w stanie przez to, jak to inaczej po... To! <laughs> Ten poziom wydaje się mega rozbudowany. A tutaj co się dzieje? To za szklany labirynt, do którego nie da się wejść. A, tu mam strzałki, których nie da się ruszyć, a ja nic nie mogę robić. A, znowu muszę przyciskać przyciski i usuwać rzeczy, których i tak nikt nie ruszy. Tu ma dojść trzydzieści pięć osób. O co chodzi? Po co ja tutaj jestem? <laughs> Żeby umrzeć. Ewidentnie tam jest dla mnie umiejętność. Tylko jak ja mam tam doskoczyć? A, tutaj coś sobie odblokowałem. Dobra, tak to działa.
Zmyślne. Halo, poproszę to. Ej, a, dobra. Dobra, mam skakanie. W sensie dla ludzi, nie dla mnie. Ja już potrafię skakać! Jak wszyscy widzieli. No dobra, mogą skakać, ale gdzie? A, tu do góry muszą wskoczyć, nie? A, bo to jest jednorazowe skakanie. O kurde, oddaj mnie to. To tu skaczcie jednak. Tutaj coś będzie. A, o, mogę sobie wziąć to. Ej, to jest fajne. Poproszę. I też tylko jedna strzałka. To teraz zróbmy tak, że tu mi skoczą. Uwaga. Co tu mamy? A, więcej ludzi. O kurde, dzień dobry. Mogę tam jakoś do was się dostać? Mogę. I co wy niby robicie? Umieracie, okej. A, tutaj muszę dopchać trzydzieści pięć osób. Ty, to jest skomplikowane, nie? Nie umrę, nie umrę, nie umrę. Dobra, żyję. Tamtych pod ścianę wysłałem, zaraz ktoś ich rozstrzela. Wystarczy na razie, że tutaj pójdą. Zobaczymy, co to odblokuje. Okej. Tak, coś tu jest dla mnie, ale to jest zablokowane. No dobra. I tutaj musimy też jednego człowieka doprowadzić. Czekajcie, a jak tutaj skoczycie, to przejdziecie na drugą stronę. <laughs> O kurde. <laughs> To niezły skok. Za wiele to nam nie daje. Dobra, to może was tam jakoś zabiorę? Chodźcie za mną. No tu musicie skoczyć, to na pewno. Wystarczy, że jedna osoba tutaj dojdzie. Reszta nie musi. I macie iść w tym kierunku. Kurczę, tylko dwie osoby przeszły. Trzy, no dobra. Tu jest skakanie. Tu, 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 tu trzeba skoczyć, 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 skoczyć. Dobrze. O nie, zabierz skakanie ze sobą, Lutelku. I skakanie. O nie! Stójcie, nie! Nie, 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 nie! U, u, u. <laughs> Dobra, jest. Wystarczy, że jedna osoba tu dojdzie, to nam wystarczy. <laughs> Udało się. Odblokowałem coś nowego. Spisałeś się, kolego. Teraz możesz umrzeć. Chociaż może przeżyjesz tak, bo tu taka zjeżdżalnia była. No nic, ja zabieram to i to. Mamy teraz dwa skręty. Więc chyba mogę się wrócić tam. Do tych pięknych ludzi, którzy umierają. Macie iść tu i tu. trzydzieści pięć osób tu musi się dostać. No i ile tam jeszcze potrzeba? Udało się. A, tu sobie odblokowałem coś. Ja tam sprawdzę, co tam się znajduje. O kurde, ale tu strasznie... Ej! O nie, oszukane! Tu są dziury. Muszę skakać, kurde. Jak mnie chciał chłop oszukać, to stworzył tę mapę. Normalnie jak mapę od widzów do twierdzy. Nie! Dobra, doleciałem. Tu chyba już jest git. A, tu jest duży skok, okej. Duży skok. Czy tu wystarczy? Starczy. No to jak już tu doszliście... A, nie starczy. E, bo tu jeszcze musi być skok chyba. O, zwykły skok w tym miejscu. Dolecicie teraz? Tak. A nie, wy umieracie. Ale tu dwie osoby doszły jakimś cudem. Jakim cudem? Czemu oni nie umarli? Co zrobić z tym fantem? Czy coś tu jest do przesunięcia? Chyba że wy tu przeskoczycie? Ale to raczej tak umrzecie. A, jeszcze się bijecie. Okej, o, ktoś przeleciał. Przeżyje? Dobra, ale tu są w stanie przeżyć. Okej. Za mną. trzydzieści pięć osób tu musi być. I tu w lewo. Tylko że jak wy zejdziecie... O kurde, jak oni zejdą, to jest problem. Z taką małą ilością ludzi to my sobie tu nie poradzimy. Tu się zrobiło ich więcej. To, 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 to szybciej... O nie, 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 nie. Popsuliśmy to trochę.
Dobra, tutaj. A w sumie nie, okej, no tu mogą wejść, to tamta strzałka nie jest potrzebna w ogóle. Dobra, jest. Oddałeś mi te strzałki. Już mi nie jesteście potrzebni. O nie, otworzyłem przejście, teraz ci spadają. A co ja tu znajdę w ogóle? A, bo tu już jest końcowa. Ej wy, idziecie? Uff, tutaj, okej. To jest trudne. Szybko, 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 szybko. Tutaj, dobra. Tu musi być skok. Ale chyba zwykły. I tu musi być skok. Dobrze. Tu musi być duży skok. Mam nadzieję, że styknie. I strzałka w drugą stronę. Błagam, żeby to się udało. Dolecicie tam? Kurde, nie dolatują, a ja jeszcze umieram przy okazji. Ej! Ej, w sumie tam coś jest, ja tego nigdy nie zdobyłem. A jak ja tam mam dolecieć? Wydaje mi się, że ja tam muszę jakiegoś człowieka wysłać i się tepnąć razem z nim. I jakoś tam wlecieć, bo człowiek poleci tu, a ja wyskakuję z niego i tam muszę się wrąbać. I uwaga, jeszcze tu, dobra. O nie! Lecę z kobietą, dobra, uda się! Jest! To niekoniecznie było tak, jak chciałem, ale, ale wyszło. I teraz ty floatujesz, ja tu robię high jumpa i to się chyba uda. Albo przeskoczy. <laughs> Przeskoczy. Może ten high jump to jednak mnie oszukał. Tutaj zamieniamy to na zwykły skok zaraz. I uwaga. To chyba wystarczy. Uda się. Udało się, dobra, i mamy złotego. O, jaki ja jestem inteligentny. Okej, tu mamy jakiś dziwaczny poziom. Ej, tu jest przycisk pieskowy. Jak to rozjedzie jakiegoś człowieka? Jak to zrobić? O co chodzi? Tu leci kula, wlatuje mi... Kurde, gro, co się dzieje? Czemu mi rozmazało obraz? Ja nie mogę, co tu się dzieje? Nie mogę tego przybliżać. Naprawdę, jak przybliżam, to się rozmywa obraz. Może muszę czekać na odpowiedni moment. Teraz! A, zablokowałem to. Żegnaj, człowieku. <laughs> On się przesuwa, nie? On ucieka. Bo ten przycisk tam jest, gdzie jest ta kula i ten gościu. I ktoś musi na to stanąć. Tak, dobra, idą. A ten gościu? On nie musi iść? A może on nie musi, tylko ci u góry. I sobie skaczą. Ty, ale będzie git? A ten gościu jakoś przeszedł. Kurczę, nie patrzyłem. Jak on to zrobił? <laughs> Jak tam dostał w łeb? Jak ja tego nie ukończę, bo tu jeszcze coś trzeba zrobić, to się zdenerwuję. Tak, dobra. Coś jednak potrafię. O, dobra, w końcu wpadłem na dobry pomysł, żeby to trochę od innej strony zrobić. I teraz na spokojnie możemy to przepchnąć. Nikogo tam nie ma, prawda? Dobra. <laughs> Już teraz nic złego tu się nie wydarzy. Dobra, nikt nie umarł. Możemy grzecznie przejść po pistolety. I teraz przechodzimy i idziemy strzelać jakichś dziwnych Jediów czy innych Sithów. Strzelać! Dobra, dawać, bo do nas podbiegną! Nie, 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 nie. Ktoś mi umarł! Kiedy niby? A idź pan z takim levelem.